<clears throat> Co mnie tu dzwoni? Co to tam? O. Halo?
<coughs> Znaczy, halo, halo?
Co mnie budzisz o 8 rano? Jeszcze sobota! Sobota jest! Co mnie budzisz tak wcześnie?
Tak, jak to się nazywa? No sorry, że dzwonię, ale to tylko na chwilę, bo dziś robię imprezę.
No i co z tego?
No jak to? Zapraszam cię.
Ja się nie przyjdę. Nie, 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 nie.
Co? Przecież to będzie impreza, na której musisz być i nie ma wymówek.
A ja nie wiem, co zrobić. Nie, nie wiem.
Jak to nie wiesz? Ubierasz się i przychodzisz na imprezę.
Ale Potik, w tym jest problem, że ja nigdy, podkreślam, nigdy nie byłem na imprezie, bo pogrzeb babci się chyba nie zalicza, nie?
Dobra, to widzimy się na Fantastycznych o 15. Pomogę ci ze wszystkim, po prostu wszystkim, okej?
No dobra, nara.
Dobra! Dobra, Kuba. Mam tutaj jakieś rzeczy, wybierzemy ci przebranie i lecimy na imprezę, bo jest 15, za 4 godziny jest impreza u mnie. Pan Wiesik mi wszystko ogarnia, nie pytaj, jak go przekupiłem, żeby mi to zrobił.
A nie mogę iść w tym, co mam na sobie.
Nie?
Ja pier...
No Kuba, please. Mam tutaj pełno fajnych ubrań. Patrz, ja też mam fajne, specjalne ubranie na imprezę.
Dobra, dawaj mi to.
No git, Kuba, już jest 18, to co, lecimy do mnie?
Dobra, lecimy. Wow.
No panie, no kierowniku zrobiłem.
No tak, to proszę 50 zł.
Dziękuję. Do widzenia.
Do widzenia.
Okej.
No, jest 19. Ciekawe, czy wszyscy przyjdą.
Ej, a ile osób ma być?
Nie wiem, z 5?
A, ok.
O, pierwsi gości idą. Idę im otworzyć.
Dobra, to ja pójdę się coś w kuchni popić, czy coś ten tak jest. <laughs> Woda, o tu jest woda. Jakie ciasto dobre.
Uuu. Kurde, to jeszcze z truskawkowy. A, pyszności.
Ej, ludzie, zaraz wjeżdża ciasto.
Ups, dobra, to ja może po prostu do sklepu, nikt nie ogarnie. Tak jest?
Dobra, gdzie ja mam te ciasto? W lodówce pewnie. Ej, no gdzie ono jest? Halo. Chyba zapomniałem kupić. No nic, szkoda. Ej, ciasto odwołane chyba. Dobra, to tak. Kuba jest, Wiesiek jest. Ja jestem. Ten jest, ten jest. Jest okej. A ten pan to kto to jest, Kuba? Możesz może?
Co?
No.
Nie wiem, ale spoko jest.
To dobrze w sumie, tym więcej ludzi to lepsza impreza.
Ulala! No.
Albo większy syf. Ej, dzwoni dzwonek do drzwi.
Gdzie grzmi? Nigdzie nie grzmi, w głowie się grzmi.
Ej, dzień dobry.
Może trochę ciszej, tu ludzie mieszkają. Ja zaraz wezmę policji, jeżeli tak dalej pójdzie.
Nie, ja dziękuję. Nie, ja dziękuję, dziękuję, dziękuję. Do widzenia, nie, do widzenia.
O.
Nie wiem, nie wiem, nie.
Co to był sąsiad?
O?
To był sąsiad?
Nie wiem, chyba jakaś historyczka mówiła coś o Galicji.
O kim? Alicji?
Nie, Galicji!
Żadnej Alicji nie znam, chyba. Kurde, fajnie tutaj jest, ale muszę się pouczyć do sprawdzianu i w ogóle. Czy ja w ogóle psa nakarmiłem? Czy ja mam w ogóle psa? Ty, który zjem na śniadanie. Jak nic w lodówce nie ma, trzeba coś?
Halo, Kuba, słyszałeś, co mówiłem?
Trzeba się stąd... Idziemy tańczyć.
Nawet fajna ta impreza.
No, pierwsza impreza zaliczona.
Mhm.
Ej, a co wy siedzicie w kuchni? Cały parkiet jest pusty, a co wy?
A to pan nie wie, że najlepsze imprezy są zawsze w kuchni?
A no faktycznie, dobra, do widzenia.
Dzięki za super imprezę.
To ja dziękuję, przecież pierwsza impreza w życiu, wiesz, nie liczymy pogrzebów babci i tak dalej.
No, trzeba to kiedyś powtórzyć, no ale jak będzie okazja.
Sorry, że się takiego burdelu tu narobiliśmy.
No.
Nie ma problemu.
Dobra, to nara!
Nara, frajerze!
Tak, to jest pierwszy odcinek z fantastycznych, to był pierwszy odcinek z fantastycznych historii. Mamy nadzieję, że wam się spodobał. Tak w ogóle wygląda nasze studio. Patrzcie, jak to fajnie tutaj wygląda. Tu mamy jakąś trampolinę ukrytą, tu mamy jakieś lodówki, komputerasy. Napis, co jest najważniejsze, czyli fantastyczne historie. Jakiś telewizorek, jakieś coś, tam jest green screen. I ogólnie mam nadzieję, że wam ta seria się będzie podobała. No i w sumie... A, jeszcze napiszcie, jak to nazwać te studio, bo możecie napisać w komentarzach, jak mamy nazwać to studio, bo no, jak na razie to jest to się miejsce te nazywa na fantastycznych, czyli fantastyczne, ale wy możecie jakiś lepszy nazwę jakąś wymyślić, no. Dobra, ja nie zabieram więcej czasu, dzięki za oglądanie, na razie i nara.